Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Świata Świecącego się w Ciemności. Dzisiaj przerobimy te plasticzki na Agnieszkę i eklerkę musową. Kiedyś przerabiałam jakieś tam inne takie plasticzki, ale na coś innego. Na foremkę rybek żelkowych, co ma Marlenkę i Niklasa Melą, ale dzisiaj zrobię eklerkę i Agnieszkę musową. Czyli mi się kolory bardziej podobają od tego innego, czyli po prostu usunę te twarze białą farbą i przerobię te zwierzaki na Agnieszkę musową i eklerkę musową. Tylko najpierw ten króliczek by się pozbył ucha, po to, żeby został eklerką. A ten misio będzie Agnieszką musową. Już króliczek nie ma ucha. W sumie ma jedno, ale musiałam to zrobić, żeby zrobić eklerkę. I teraz użyję koralików, co przykleję, żeby ułożyć fryzurę dla eklerki musowej. Ale to będzie robione, zanim pomaluję to. Już te perełki przyklejone. Niech wyschną. Na Agnieszkę musową rozprułam wstążkę na jej włosy i teraz to musi wyschnąć. Wyschło to całą noc. Kolejny krok to pomalować twarze na biało. Łodyżka i listek zostaną tak samo, czyli zamaskuję taśmą po to, żeby nie pomalować tego.
Pomalowane. Niech to wyschnie. Farba nie wyschła, ale z Agnieszką Musową już kolorowałam na pastelowo niebiesko. Tylko pytaniem jest, czy to będzie się świecić w ciemności. Nawet gdy ja wmieszałam białą akrylową farbę do tego, żeby było tak pastelowe. Wyłączam światło w telefonie i się świeci w ciemności Agnieszka Musowa. Planuję jaskrawiej zrobić eklerce, gdy Agnieszki będzie bardzo pastelowe. Niebieskie włosy, co się świecą w ciemności. Już Agnieszka Musowa ma swoje warkoczyki, ale kolor włosów chcę bardzo pastelowy niebieski, nawet gdy ten niebieski nie będzie aż taki jasny, że ledwie go widać, ale taki pastelowy, ale niezbyt jaskrawy, niezbyt pastelowy, bo chcę, żeby było widać niebieski. Czyli ja mieszam to z tym świecącym się w ciemności klejem Elmersa i jeszcze białą akrylową farbę. Dobrze wiedzieć, że z białą akrylową farbą ten pigment w tych klejach dobrze działa, gdy jest mieszane i to nie ma wpływu na ten niebieski świecący się w ciemności pigment. Ale to jeszcze się sprawdzi, bo tak chcę, żeby się świeciło, ale nie chcę jej dać zbyt jaskrawych włosów, bo eklerka będzie miała jeszcze jaskrawsze niebieskie włosy, gdy ja skończę Agnieszkę Musową. Gdy jest ciemno na dworze, to ja chcę sprawdzić Agnieszkę Musową po wyschnięciu, czy dalej świeci w ciemności. I dalej świeci. Bardzo zadowolona. Dodałam cekinów do włosów Agnieszki Musowej, bo bez tego i bez brokatu się nie czuję jak Agnieszka Musowa.
Agnieszka Musowa już ma musowe włosy. Niech one wyschną i potem zobaczymy, co dalej, bo eklerka będzie miała jeszcze jaskrawsze. Czas dać Agnieszce i eklerkę twarze. Zanim zacznę tym klejem kolorować na świecąco w ciemności, to dam tą jaskrawą niebieską podstawę na włosy eklerki. Pokolorowane, ale efekty świecące jeszcze trzeba zrobić. Eklerka już ma pierwszą warstwę kleju, co się świeci w ciemności. Też zamaskowałam Agnieszkę Musową, żeby jej włosy dalej były pastelowe. Niech to wyschnie. Eklerka już ma motylki w kucyku. Ale to nie jest wystarczająco brokatowe dla eklerki, a chcę zostawić Agnieszkę Musową pastelową z porównaniem do eklerki. Czyli dla eklerki będzie ta mieszanka kleju, brokatu i motylków, bo jest o wiele jaskrawsza. Jestem pod kołderką. Agnieszka Musowa i Eklerka Musowa mają brokatowe włosy. Teraz sprawdzę, jak się świecą w ciemności z tym. I dalej zaskoczona, że z akrylową farbą Agnieszce Musowej włosy tak jaskrawo świecą się. Eklerka też dobrze się świeci i jaskrawiej, tak jak miało być. Czyli niekoniecznie trzeba niebieskiego kleju świecącego w ciemności. Chyba że ten malutki kawałek tutaj potrzebuje. Ale resztę zadowolona ze świecenia. Siałam pod kołderką, bo już dzień.
Dodałam tutaj tego kleju, co się świeci w ciemności, w tej części włosów Agnieszki Musowej. Jestem pod kołderką, żeby sprawdzić świecące się w ciemności. Też dodałam trochę różowego kleju świecącego się w ciemności do ich skóry i twarzy. Chciałam trochę różowego na ten efekt, ale nie za dużo, bo żeby nie wyglądały jak różowe kosmitki, ale jak ludzie. Bo tak naprawdę dodałam to na ten efekt, a nie, że robię różowe kosmitki z tych dziewczynek. Kosmitki w sensie, że mają różową skórę. Czyli wyłączę latarkę z telefonu, żeby ci pokazać, o co mi chodzi. Zobaczcie to. I twarze, i włosy się świecą w ciemności. Tak naprawdę ten różowy się świeci na pomarańczowo, gdy włosy na zielono. W świetle i w ciemności. Światło, ciemność, ale to fajne. Na wakacjach w czasie samolotu zrobiłam malutkie dla lalek planery. I to tak wygląda. I zobaczcie to. Tutaj mamy planera z lalkami. Co o nim myślicie? Proszę powiedzieć w komentarzach. I co się świeci w ciemności, to już pokazałam. I bardzo pasuje z lalkami. Pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!